Wiedźmińskie piruety, które widzimy wszędzie, w filmach historycznych, no się śmiejemy się wiedźmiński, prawda? W filmach historycznych, w filmach kostiumowych, w filmach fantasy, wykonują piękny taniec z mieczem. To wszystko wygląda wspaniale, ale jak skończą się to naprawdę? Trafienie. Dalej, jeszcze raz. Jesteście w stanie dostać w plecy 3 razy w trakcie wykonywania piruetu, jeżeli odwrócicie się chociaż na chwilę tyłem do przeciwnika. Dalej proszę. Tu z naszej polskiej literatury, opisany przez Sienkiewicza numer popisowy Bohuna z przerzucaniem broni z jednej ręki do drugiej. Chyba w dwóch czy trzech pojedynkach, w których walczył Bohun, jest opisane właśnie, że pokonał przeciwnika, przerzucając sztuką włoskich mistrzów broń z jednej ręki do drugiej. W pojedynku, dopiero w pojedynku z Zabłockim, z Wołodyjowskim został pokonany. Jak wygląda próba przerzucenia broni z jednej ręki do drugiej? Widzicie, ile to zajmuje czasu? Bez szans, nie da się. Jesteście w stanie dostać 2 razy w trakcie próby wykonania czegoś takiego. Dalej proszę. Jaskółka Achillesa z Troi. Kto oglądał Troję? Wspaniale to wygląda, prawda? Proszę, proszę się go nadziać, zostawić, usmażyć na ogniu. Nie ma szans. Leci cały pak, prawda? I masę takich sytuacji przedstawia się na filmach, w grach komputerowych, możemy o nich czytać w książkach. No i to chcemy wam po prostu pokazać, że tylko takie rzeczy kreują nasze pojęcie o tym, jak walczono kiedyś. W tym nie ma za grosz prawdy. Proszę dalej. Kolejny mit. Walka w średniowieczu była oparta na brutalnej sile i pozbawiona jakiejkolwiek techniki. Ale dlaczego jest to mit, dlaczego jest to nieprawda, dojdziemy do tego za chwilkę. Dalej proszę. Właśnie. Jak było naprawdę? Dalej proszę. Wbrew temu, co się powszechnie mniema, to byli średniowieczni wojownicy, średniowieczni szermierze, rycerze, to byli artyści swojego rzemiosła, prawdziwi mistrzowie. Dopiero dzisiaj, czytając ich pracę, próbując odtworzyć to, co praktykowali, dochodzimy do tego, że współczesnemu człowiekowi braknie na to życia. Współczesny człowiek nie ma szans przyswoić sobie całej tej wiedzy, dlatego że oni spędzali sobie cały dzień na wdrażaniu się, na treningu, na pracy nad sobą, a my możemy to poświęcić na to góra 2 godziny dziennie czasu, tak? Dalej proszę.
Średniowieczny wojownik był przygotowany na walkę w każdej sytuacji. To nie był tylko rycerz, który siedział w zbroi na koniu. Jeżeli wypadł z siodła, był w stanie się podnieść, walczyć pieszo. Jeżeli został zaatakowany bez zbroi, w ciemnym zaułku, gdzieś w mieście, w zamku, potrafił natychmiast zareagować. Potrafił używać do walki dowolnej broni, która akurat wpadła mu w rękę. Traktaty szermiercze pokazują sposoby, jak bronić się przy pomocy kapelusza, fletu, gałęzi przed przeciwnikiem uzbrojonym w miecz. Dalej proszę. Reprezentował bardzo wysoki poziom sprawności fizycznej. My tak mówimy, ociężałe takie średniowieczne klocki, prawda? Wyobraźcie sobie kogoś, kto codziennie przebiega 5 mil w pełnej zbroi płytowej. Wyobraźcie sobie kogoś, kto potrafi w niej przepłynąć rzekę. Wyobraźcie sobie kogoś, kto potrafi podciągać się na rękach w pełnej zbroi na drabinie i wejść na mur zamku po wewnętrznej stronie drabiny, na samych rękach. To wymagało olbrzymiej sprawności. Można ikonki? Tak jak mówiłem, oni cały dzień spędzali na treningu. Ćwiczyli rzucając kamieniami, gnąc podkowy. No, mi siły nie brakuje, ale z podkową mi się jeszcze nie udało, a próbuję od bardzo długiego czasu. Targali związane ze sobą rzemienie. Dalej proszę. No i właśnie, skąd to wiemy? Dlaczego mówimy o tym my, jako Arma.pl, mówimy to z taką pewnością, że tak naprawdę było. Dalej proszę. Z okresu średniowiecza i renesansu zachowało się na obecny stan wiedzy 55 tekstów technicznych, tak zwanych traktatów szermierczych, które opisują bardzo dokładnie sposoby walki tamtego okresu. To są bardzo szczegółowe, bardzo precyzyjne instrukcje. Dlaczego na obecny stan wiedzy? No, mamy nadzieję, że jeszcze coś odkryjemy, dlatego że te źródła cały czas wypływają, gdzieś pojawiają się co jakiś czas. Ktoś coś znajduje w bibliotekach, w muzeach. Dalej proszę. No i od ponad 20 lat na świecie, od 11 już w Polsce badamy te teksty, poznajemy techniki w nich opisane, które przybliżyły nam to, jak naprawdę wygląda walka w Europie w średniowieczu i w renesansie. Dalej proszę. No i właśnie, na dzień dzisiejszy doliczyliśmy się już 600 technik opisanych w tych źródłach. Wyobraźcie sobie 600 technik i to nie prostych, jednouderzeniowych, tylko opisów, gdzie czasem jedna technika, opis jednej techniki zajmuje pół strony. Jest wielosekwencyjna, wielouderzeniowa, bardzo skomplikowana. Po długim okresie treningu dalej ciężko ją tworzyć na pełnej sile i szybkości, dlatego że jest tak zawiła. Dalej proszę. No i efekt naszych prac, czyli efekt tej rekonstrukcji treningu sportowego, to dzisiaj nazywamy dawnymi europejskimi sztukami walki, które chcemy Wam pokazać. Dalej proszę. Właśnie, jeszcze. Jakie sposoby walki opisują manuskrypty? Bo my też mamy najczęściej taką wizję, że był rycerz, zbroja, koń, kopia, koniec. Proszę dalej. Walka wręcz. My dzisiaj pokazujemy techniki walki wręcz zawarte w traktatach. Wszyscy mówią, judo, zapasy, to nie może być średniowiecze.
Ale to nie jest judo, to nie są zapasy, to są wszystko techniki odtworzone ze średniowiecznych manuskryptów. Dalej proszę. Walka sztyletem pomiędzy przeciwnikami nie noszącymi uzbrojenia ochronnego. Bardzo rozbudowana, bardzo obszerna. Dalej proszę. Walka włócznią między przeciwnikami nie noszącymi uzbrojenia ochronnego. Dalej proszę. Walka długim kijem, łączona także z walką sztyletem bez uzbrojenia ochronnego. Walka młotem bojowym pomiędzy przeciwnikami nie noszącymi bądź noszącymi uzbrojenie ochronne. I teraz troszkę o samej zbroi. Tak jak mówiłem, wydaje się, że całe średniowiecze to są wojownicy w zbrojach. A teksty techniczne opisują dużo więcej sposobów na walkę bez zbroi niż walkę w zbroi. Dalej proszę. Walka tasakiem pomiędzy przeciwnikami nie noszącymi uzbrojenia ochronnego. Dalej proszę. Walka mieczami jednoręcznymi, puklerzami, bez uzbrojenia ochronnego, z zastosowaniem różnego rodzaju dźwigni, chwytów, rzutów. Dalej proszę. Walka długim mieczem, czyli mieczem z rękojeścią obusieczną, takim jak te, które przynieśliśmy dzisiaj, bez uzbrojenia ochronnego. Dalej proszę. Walka pieszo w zbroi z użyciem długiego miecza, włóczni sztyletu. I tutaj właśnie to, o czym chcieliśmy powiedzieć, że bardzo często widzimy na filmach, na pokazach rycerskich również, dwóch ludzi okładających się mieczami po zbrojach, jeden przecina drugiego w tej zbroi, ten drugi pada. To jest nieprawda. Takie sytuacje się nie zdarzały, dlatego że zbroja została stworzona po to, żeby się jej mieczem nie dało przeciąć. Więc wszystko, co pokazujemy, gdzie ktoś tnie mieczem zbroję przecina, to jest fałsz. Zbroi przeciąć się nie dało. Walka mieczem zbroi wyglądała zupełnie inaczej i w sposób, którego się dzisiaj nigdzie nie pokazuje. Ponieważ pełnej płytowej zbroi przeciąć się nie dało, wojownicy, walcząc mieczami w zbrojach, stosowali jak włóczni. Nachwytem, żeby nie skaleczyć ręki, skracali sobie uchwyt i nie atakowali elementów płytowych, tylko szukali otwarć zbroi. Tam, gdzie nie było osłony, albo osłona była słabsza. W okolicach twarzy, wizury, w okolicach pachy, krocza, kolana, stopy, łokcia i dłoni. I tylko tam jeden wojownik uzbrojony w miecz mógł drugiego w pełnej zbroi zranić. Dalej proszę. Walka konnych. Bardzo rozbudowana. Zbroi, bez zbroi, z wykorzystaniem różnego rodzaju broni. Dalej proszę.